Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem prezesa partii pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, a także dwóch naszych ekspertów, parlamentarzystów, którzy zajmują się infrastrukturą, bo dziś konferencja poświęcona jest procesowi prywatyzacji PKP Cargo, stąd obecność byłego ministra transportu, pana ministra Jerzego Polaczka oraz naszego spikera w Komisji Infrastruktury, pana posła Adamczyka. Bardzo proszę, panie premierze, oddaję panu głos.
Dziękuję bardzo i dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, spotykamy się w tym miejscu, bo w tej chwili trwa prywatyzacja Cargo. Prywatyzacja, która jest prowadzona w sposób nieprawidłowy. Nie jesteśmy przeciwnikami prywatyzacji, częściowej prywatyzacji tego rodzaju przedsiębiorstw. W naszej strategii z 2007 roku to też było przewidziane. Pan minister Polaczek będzie o tym mówił. Ale tutaj chodzi o po pierwsze wycenę, bardzo niską wycenę tej firmy, wycenę, która nie ma nic wspólnego z jej realną wartością, z poziomem jej zysków, z wartością sprzętu, którym dysponuje, a także z sumami, które będzie otrzymywała ze względu na decyzje podjęte przez instytucje europejskie. To jest suma bardzo wyraźnie zaniżona. I to po pierwsze. Po drugie, jest pytanie zupełnie podstawowe, gdzie te pieniądze mają iść. Otóż wedle naszej, jesteśmy przekonani, prawidłowej strategii, one miały iść na rozwój spółki, a mają pójść w zupełnie innym kierunku, na pokrywanie różnych stworzonych przez biurokrację PKP długów. I to jest rozwiązanie, z którym nie sposób się pogodzić. No i wreszcie jest kwestia trzecia. Ona nie jest aktualna w tym momencie, ale myśmy przewidywali prywatyzację, która będzie obejmowała mniejszość, to znaczy utrzymanie kontroli państwa ze względu na strategiczny charakter tej firmy, choćby jeśli chodzi o obronność. No w tej chwili w drugim etapie prywatyzacja ma objąć całość. I to wszystko razem tworzy taki zespół faktów, który musimy Państwu przedstawić i musimy bardzo mocno powiedzieć, że jesteśmy przeciwko tego rodzaju rozwiązaniom. One jeszcze raz wskazują na nieodpowiedzialność tej władzy i jej niezdolność do dobrego rządzenia państwem i dobrego zarządzania majątkiem publicznym. Dziękuję.
Bardzo proszę, pan minister Jerzy Polaczek.
Dzień dobry Państwu. Tak jak pan prezes wspomniał, strategia dla transportu kolejowego przewidywała również Wejście na giełdę takich spółek jak PKP Intercity, PKP Cargo z tą uwagą, iż miały i mają to być w naszej ocenie pakiety mniejszościowe. W przypadku PKP Cargo jest to też również związane z kwestią przekształcenia tego przewoźnika towarowego w nowoczesnego operatora logistycznego. Przypominamy, iż jest to drugi najważniejszy przewoźnik towarowy w Europie, czołowa firma w Polsce. Ta strategia, którą przyjął rząd Donalda Tuska i nadzorujący go tą grupę PKP i PKP Cargo minister Sławomir Nowak, jest strategią wyłącznie wyprzedaży. Zwracamy uwagę na to, iż sprzedaż 50% akcji PKP Cargo nie wpłynie do sektora kolejowego, nie wpłynie do systemu kolejowego, przede wszystkim nie wpłynie do spółki PKP Cargo. Te środki mają służyć pokryciu historycznych zobowiązań dawnego przedsiębiorstwa Polskie Koleje Państwowe. Tym samym ta prywatyzacja z punktu widzenia ekonomicznego osłabia elementy prorozwojowe w najbliższych latach i nie tylko narodowego przewoźnika. Przypominamy również o tym, iż strategia z 2007 roku przewidywała znaczący akcjonariat państwa w czołowych spółkach grupy PKP. W międzyczasie dokonano zmiany w 2011 roku, która dopuszcza większościową sprzedaż akcji m.in. PKP Cargo. Po drugie, w naszej ocenie model, który został przyjęty, finansuje dzisiaj tylko i wyłącznie instytucje finansowe oraz banki, dlatego iż on nie tworzy żadnych elementów prorozwojowych w PKP Cargo. Jeśli chodzi o kwestię trzecią, również mamy w naszej ocenie dekoniunkturę na giełdzie papierów wartościowych i sprzedawanie mniejszościowego 50% minus jedna akcja PKP Cargo za kwotę 1 miliarda według wyceny 600 milionów złotych, to jest mniej niż półroczne przychody ze sprzedaży działalności podstawowej PKP Cargo. Przypominam, iż ten wynik za ubiegły rok to jest 5 miliardów 173 miliony, a ze sprzedaży usług podstawowych 5 miliardów około 70, to jest mniej niż półroczne przychody spółki. To jest konstrukcja sprzedaży emisyjnej, nie jest to konstrukcja sprzedaży prorozwojowej dla tej firmy i generalnie osłabia to jedno z kluczowych przedsiębiorstw w Polsce o znaczeniu, można powiedzieć, kluczowym dla sektora transportu i rząd ni mniej, ni więcej tylko za niską cenę sprzedaje znaczącą część rynku kolejowego w Polsce, z której to sprzedaży PKP Cargo nie ma po prostu, bo nie uzyskuje nic.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Andrzej Adamczyk.
Szanowni Państwo, to nie pierwszy protest polityków Prawa i Sprawiedliwości, to nie pierwszy protest wobec prywatyzacji PKP Cargo. To także protest, który wpisuje się w żądanie, w oczekiwanie, w prośbę central związkowych, prośbę, która została skierowana 23 września, list otwarty kierowany do premiera Donalda Tuska, o to, aby wstrzymać ten niegodziwy proces prywatyzacji, niegodziwy z punktu widzenia interesu Skarbu Państwa, z punktu widzenia interesów załogi. Około 5 lat temu PKP Cargo była wyceniana na około 6 miliardów złotych, a rynek przewozów towarów, przewozów kolejowych towarów w Polsce na 8 miliardów złotych. Dzisiaj wiemy, że niebawem PKP Cargo będzie beneficjentem kwot wypłaconych ze Skarbu Państwa za zawyżone stawki dostępu do infrastruktury kolejowej. To kwota około 2 miliardów złotych. I dzisiaj musimy bardzo wyraźnie powiedzieć, w interesie polskiej kolei, w interesie pracowników PKP Cargo i nie tylko PKP Cargo, w interesie wszystkich pracowników spółki PKP SA, żądamy od ministra transportu, ale szczególnie od premiera naszego rządu, obecnego rządu, aby zweryfikował cele, na które przeznaczone zostaną środki ze zbycia akcji tej emisji. Przypomnę, 50% minus 1. Środki powinny zostać przekazane na rozwój PKP Cargo. Drugi w skali Europy przewoźnik towarów kolejowy, przewoźnik towarów, spółka kolejowa powinna być dofinansowana. Żądamy zamrożenia procesu prywatyzacji, żądamy przeliczenia, przeszacowania wartości spółki z uwzględnieniem wartości rynku kolejowego.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Jak widzę, są pytania, to bardzo proszę, TVN24, pan redaktor Knapik.
Pytanie do pana prezesa. Dzień dobry, panie prezesie. Chciałem zapytać, czy w pańskiej opinii teraz, czy Polska jest ważnym, istotnym krajem na arenie międzynarodowej i w ogóle?
Dzień dobry.
Tak ogólnie pan pyta, tak in abstracto.
Tak ogólnie, zupełnie.
No.
Polska potencjalnie jako prawie 40-milionowe, czyli duże państwo europejskie, jest krajem ważnym, a powinno być bardzo ważnym. Natomiast jest prowadzona polityka degradowania Polski i to jest polityka obecnego rządu, polityka, która jest różnie określana, najczęściej płynięcie w głównym nurcie, czyli zgadzanie się na wszystko, a kto się zgadza na wszystko, ten niewiele ma do powiedzenia.
Dziękuję. Bardzo proszę.
Dobry, Emil Piórek, Wiadomości. Panie prezesie, mam dwa pytania.
Można troszkę głośniej prosić, bo...
Troszeczkę głośniej. Pierwsze pytanie dotyczące listu, czy też apelu pana Pawła Deresza do marszałek Ewy Kopacz. Jak pan ocenia ten list? Czy zgadza pan się z tezami, czy też opinią pana Pawła Deresza o zespole Antoniego Macierewicza? A drugie pytanie dotyczące państwa projektu zmiany ustawy o referendum. Czy nie boicie się, że ten milion podpisów to może być na tyle mało, mimo wszystko, że to się może obrócić przeciwko, powiedzmy, tym ideom, czy ideom, które wam przyświecają, to znaczy, że referendum może być w każdej sprawie podniesienia płacy minimalnej, podwyższenia emerytur i to może być nawet też budżet państwa nadszarpnąć, nawet kiedy wy będziecie przy władzy.
Znaczy, obecna ustawa już wyraźnie przewiduje, że referenda nie mogą dotyczyć budżetu państwa, czyli wydatków, więc tutaj proszę się nie niepokoić. Listu pana Deresza nie warto komentować, warto komentować to, że jest na pierwszej stronie Gazety Wyborczej. To pokazuje, że konferencja naukowców, którzy zajmują się sprawą katastrofy smoleńskiej, można powiedzieć, trafiła między oczy. Tyle w tej sprawie.
Bardzo dziękuję. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, panie prezesie, Robert Jałocha, TVN24. Ja chciałem zapytać w nawiązaniu też do pana odpowiedzi o pana nieobecność na tej konferencji, z czego ona wynikała?
Chodzi o konferencję naukową smoleńską, tak?
Tak, chodzi o konferencję naukową Smoleńską.
No z charakteru konferencji. To jest konferencja organizowana przez naukowców. Ja specjalistą w tych dziedzinach, które były tam reprezentowane, przecież nie jestem. W ogóle nie jestem naukowcem, tylko politykiem.
Chciałem też zapytać o to, co usłyszeliśmy na tej konferencji. Chodzi o wypowiedź pana profesora Cieszewskiego o tym, że brzoza została złamana 5 dni wcześniej. On taką teorię przedstawił.
Proszę Państwa, sądzę, że ta sprawa będzie jeszcze prezentowana opinii publicznej, wobec tego sam powstrzymam się od komentarzy. Jest to teoria przedstawiona przez grupę amerykańskich naukowców. No jeden z nich jest Polakiem, mówię o profesorze Ciszewskim, ale to jest grupa bardzo poważnych przedstawicieli tej dziedziny nauki i w związku z tym wiarygodność tej analizy wydaje się bardzo wysoka.
I jeszcze w nawiązaniu do pytania kolegi z Wiadomości, który pytał o referendum. Chciałem zapytać, czy w ogóle taka instytucja, referendum, jest nam dzisiaj potrzebna, skoro w ostatnich latach jakby nie miało miejsca ani jedno referendum, które decydowało o ważnej sprawie. Czy w ogóle nam coś takiego jest potrzebne?
Proszę Państwa, jest potrzebne, no bo choćby w tej chwili bardzo duża grupa obywateli domaga się referendum w sprawie sześciolatków. I wydaje nam się, że tego rodzaju żądania powinny być uwzględniane, ponieważ bardzo często są nieuwzględniane. Wobec tego trzeba przyjąć takie rozwiązania prawne, które uniemożliwią to, żeby na przykład jeśli zbierze się milion podpisów, a referendum dotyczy materii, która może być w referendum podejmowana, o którym referendum mogą decydować, żeby to odrzucenie było niemożliwe, żeby obligatoryjnie trzeba było przeprowadzić to referendum. Wydaje nam się, że to jest dobre rozwiązanie.
Bardzo proszę, ostatnie pytanie.
Strzępka, Polska Agencja Prasowa. Panie prezesie, chciałem zapytać, wrócić do tematu konferencji i zapytać o tą wycenę, o której państwo mówią. Czy mają państwo zastrzeżenia do księgi popytu budowanej, czy projekt emisyjny został zatwierdzony przez Komisję Nadzoru Finansowego, całość prywatyzacji nadzorowana jest przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Czy chodzi ogólnie o zastrzeżenie co do dekoniunktury na giełdzie, jak państwo mówią?
To jest, panowie.
Bardzo, bardzo proszę, pan minister Polaczek.
Jeśli na przykład w takiej wycenie nie jest uwzględniona kwestia wniosku Polskich Linii Kolejowych o obniżkę stawek dostępu o 20%, wniosek z połowy tego roku, który ma istotny wpływ na kondycję i można powiedzieć również pozycję rynkową PKP Cargo jako spółki dominującej. To jest jeden z wielu elementów, które stawiają znak zapytania przede wszystkim w kontekście samej kwoty wyceny na poziomie 3 miliardy 200 milionów złotych. Przypominam, iż rząd wycofał się z jeszcze bardziej szkodliwego modelu sprzedaży znaczącej części akcji PKP Cargo inwestorowi strategicznemu. To jest jeszcze pomysł forsowany przez ministra Grabarczyka i wtedy ta wycena w ówczesnych uwarunkowaniach przekraczała co najmniej 4 miliardy złotych. Zwracamy uwagę na to, iż tego rodzaju decyzje mają wymiar historyczny, dlatego że oddają za pół darmo znaczącą część rynku kolejowego w Polsce, a środki pozyskane z emisji, przepraszam, środki pozyskane z sprzedaży akcji nie wpływają do spółki jako tego operatora, który powinien uzyskiwać pewną istotną wartość dodaną po to, aby lepiej być konkurencyjnym na liberalnym rynku zarówno w Polsce, jak i w Europie.
Dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu, dziękuję, panie premierze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.